Chciałbym zachęcić Was do spojrzenia łaskawym okiem na ten motocykl. Jest to Kayo T4 250, motocykl czteroosobowy. Uważam, że generalnie jest to motorek, na którym bardzo fajnie się jeździ. Jest to motor bardzo przyjazny. Generuje odpowiednią moc wystarczającą do czerpania frajdy z jazdy po torze motocrossowym. Wszystko generalnie skonfigurowane jest i spasowane ze sobą, uważam, bardzo poprawnie. Mam na myśli kierownicę, klamki, sprzęgła, biegów, gaz, stopki, na których trzymamy nogi, kąt główki ramy jest jak najbardziej odpowiedni. Stopka od biegów jest też dobrze pasująca, łatwo zmienia się biegi. Te biegi zresztą bardzo płynnie wchodzą, bardzo fajnie oddaje moc. Uważam, że jest to motorek jak najbardziej odpowiedni do tego, żeby zacząć swoją przygodę z dużym motocrossem i polecam zakup tego motoru. Jak zakupicie już swój motocykl duży, warto korzystać z pomocy trenera, profesjonalnego instruktora i jak najbardziej na tym motocyklu nauczycie się wszystkiego, co jest potrzebne do poprawnej jazdy na motorze crossowym. Zachęcam do uprawiania motocrossu. Widzimy się na torze.